O kurwa, nie trafiłem. <laughs> Idzie. O! <laughs> Fucking hell. No dawaj. <laughs> Kurwa. Jakim cudem, jak on to zrobił? Dupą mnie wybił. Nie, dobra, nie. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zagramy w zajebistą grę o jakichś kurwa klockach Lego, które się same napierdalają i się poprzewracały wszystkie w pizdu. Zaczynamy. Początek miał was zachęcić do zapierdolenia kurwa do, do dalszego odcinka i myślę, że się podobało i jedziemy dalej. Jeb kurwa. Ogarnąłem mniej więcej o co tu kaman. Jeb kurwa, bicepsa męczymy, dobra. Jeb, patrz! Fucking hell. Dobra, w dupie. A, jeszcze może coś... O, no, no. No. <laughs> O, o. O, o, Krzychu, Krzychu, nie, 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 nie. No nie, kurde, no tyle barykady, tyle pieniędzy. Synek, dlaczego sobie to robisz? Dobra, jedziemy dalej. Może spróbujemy zajść z boku. No, kurde, zaś biceps, biceps. Biceps najważniejszy. Jep, spierdzielaj. Ej, ale, ale, ale co ty robisz, pedale, co? Co ty robisz? No. Ostatni raz, żeby mi to było. O, takich pozycji to ja nie przyjmuję. Do widzenia. E, synek, e, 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 e. Tak to mi się nie będzie bać. Skopę cię. O, o. Synek, hono tu. No, co, soluwa? Sulwa, popatrz mi głęboko w oczy. Co widzisz? Pijanego żula, kurwa! Kurwa! Kurwa, mać, ale mnie rzuca. Ale ustoję, popatrzę ci w oczy. Co w nich widzisz? Co widzisz w moich błękitnych oczach? Kurwa, papier ścierny. <laughs> Bab biceps, bab biceps, biceps. Dobra, dobra, dobra. Jep! No, eee! <laughs> No ty pedale! A! Ludzie ratunku! Dawaj! Eee, e, e, to nie fair, e! Synek, synek! Jak mogłeś? Ja, jak mogłeś? Jak mogłeś? Wstanie i <laughs> nie ma, kurwa! Dobra, jeszcze raz.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Pam, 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 pam. Dawaj, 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 kurde, no to jest. O, pro, spo, o, <laughs> ale go skopałem po brzuchu. Dobra, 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 dobra. Tak, tak ma być, dobra. O, o, Krzychu nie może wstać. <laughs> Widzę, że Zbyszek już leży. <laughs> Ja nie wiem, czy się Zbyszko widzi. Jak Zbyszek, wstawiaj. Zbyszek. Zbyszek wstał. Co teraz robi Zbyszek? Uwaga. O, Zbyszkiem miota na lewo i prawo. <laughs> O, chyba nie wstanie. Przepraszamy, koniec transmisji. Dobra, jedziemy. Jedziemy z bicepsem. Kurwa, co? Co mi tutaj pierdolisz? A, wygrałem! <laughs> Dobra. Jedziemy, kurwa. A, ta, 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 ba, ba, biceps. Dobra. Kurwa, kiszmato! <laughs> A, jak ogarnia, to jest zajebiście, kurwa, nie. Tylko coś... Coś mi to nie pasuje. Co on odpierdala? <laughs> Ale Krzychu nie śmieje się Zbyszka. <laughs> Krzychu się ze Zbycha śmieje. Zbychu zaraz znowu wyrżnie pewnie. <laughs> Też się z niego śmieje. Najlepsze. Dobra, no. Let's go. Biceps. To jest, kurde. O, o, e, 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 co ty tam robisz? Usiądę jeszcze na nim, usiądę, no, usiądę na nim. Dobra, nic się nie stało. Dobra, czyli tak, start game, tak? No to tak, myszkę trzeba wziąć, nie? Tutaj wziąć ją, nacelować i strzelić. O, aż mi mikrofon spadł. Dobra, no i ostatni raz, ostatni raz naprawdę. Yy, moja cierpliwość się kończy, kurwa. Yy, sumo, karate, karate, kurwa, kartony. <laughs> Nie, kartony, nie lubię kartonów. Kartony są zawali dupami. Na szafach się ich to to gnieździ. Wstawaj, kartonie. Kartonie jebany. <laughs> Początek był lepszy. Aaaa! Co się, co się stało? Nie było mnie przez chwilę. <laughs> Co się stało? E, Zdzichu. Patrz. Ukłon. Zaraz, spróbuję coś zrobić. Kurwa, rusz się, ty kurwa. Nie, nie da się, dobra. Spacja, chuj.
O, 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 o. O. <laughs> Jeszcze raz. Nie, no zrób coś, zrób ta coś bekowego. Jak Beethoven. O, kurde! A, ja, a. O, o, Andrzeja rzuca, Andrzeja. Andrzeju, Andrzeju, nie denerwuj się. O, a ja zrobię taki surprise mu. Nie, nic mu nie zrobię. <laughs> I to się wyjebie. Dobra. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję, yy, że mnie oglądaliście. Będzie multi może z Matrixem. Yy, będziemy sobie yy, będziemy sobie ten grać. Yy, to będzie z tego drugi odcinek w sumie. No miałem nie nakręcać odcinek. Coś ty za plecak założył, chłopie! Andrzeju! No, mój plecak. No. No, prawda, Krzysiu, Krzysiu już tutaj, prawda, kontrolę traci, więc ja się z wami żegnam, bo tu, że, że, o Jezu, o, co tu się dzieje? Nie, ja się z wami żegnam, to nie ma sensu, naprawdę, bo, bo jeszcze coś im się stanie. O kurde, ojej, o jak się poprzewracali <laughs> ładnie. Dobra, ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Zapraszam do subskrybowania mojego drugiego kanału, który jeszcze nawet nie powstał. I Krzychu się, Andrzej się teraz przewraca. Inaczej, jak wstanie, to kończymy. Wstawaj!